Czym jest fastfood medycyna? Jako dyrektor kliniki dla mężczyzn T-Clinic chciałem Wam zwrócić uwagę na to zjawisko. Pojawiają się już firmy w Polsce, które nazywają się klinikami, natomiast nie ma na stronie lekarzy i oferują recepty z testosteronem bardzo tanio, a czasami bez większej diagnostyki. W ostatnim czasie mieliśmy na przykład pacjenta, który stwierdził, że trafił do takiej kliniki. Może zacytuję. Miesiąc temu rozpocząłem terapię testosteronem przez stronę, tutaj nie będę wymieniał. Serwis ten to porażka, dostałem tylko receptę na prolongatum oraz krótką instrukcję, co robić, niestety nic więcej. Pacjent zgłosił się do nas ze skutkami ubocznymi, które oczywiście trzeba i pomożemy mu odwrócić. Pamiętajcie, że hormony to nie suplementy. Trzeba mieć do tego odpowiednie podejście. Jeśli chcecie wykonać profesjonalnie terapię z lekarzem, używajcie klinik, gdzie są sylwetki lekarzy, można je zweryfikować, wiecie, z kim się umawiacie, a także ceny wizyt nie są podejrzanie zaniżone. Działanie na własną rękę i rozchwiane hormony to później są skutki uboczne, które trzeba odwrócić, więc bądźcie odpowiedzialni i wybierajcie świadomie.